Gragas nam idzie, ale jaja.
Kurwa, z Ghostem. A dobra, może i z Ghostem lepiej?
Są ci VIPka? Pewnie widzu, masz. A, nie ma miejsc na VIPa. Sorry.
Dlatego, mu chcia... Dlatego chciałeś mu dać, żeby później powiedzieć, e, sorry, nie ma.
Nie, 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 nie wiedziałem.
Tak się złożyło.
Nie wiedziałem. Nie wiedziałem, nie wiedziałem.
Okej. Ja ze dwóch chwilkę.
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Siema.
Dzięki, Wallace. Thank you for the soup. Dałeś radę przetransportować? A co się zamówiłaś? No.
Idę do salonu, a tam Hiszpan se leży z kotem i mówi, że musi sobie pochillować, odpocząć.
I tak się pracuje, co?
I tak siedzi, ta, i se leży i głaszcze kotka i mówi, no, godzinki lecą, nie?
Niezła praca, niezła praca.
Dobra praca, dobra praca. Ale wiesz co, on tam ma taką trochę pracę na, nie wiem, czy na akord, to jest dobre określenie, ale że masz po prostu, znaczy target do zrobienia, nie? Więc jak zrobisz w krótkim czasie dużo, to możesz później sobie walić konia i spoko, nie ma problemu.
Streamer tak nie może.
No właśnie, nie ma tak dobrze.
Wchodzę, nie lękam się.
I wy mówicie, że streamer to lekka praca, nie?
O kurwa.
Wy później widzowie mówią, że to w ogóle nie, że to nie praca. Podziękowałem za suba, a był alert? Ja pierdolę, wiesz co, Dezy? Masz pomysł, co mogło się spierdolić z alertami? Ja za każdym razem muszę odświeżać, odświeżać te alerty. No zaraz mnie chuj strzeli. Był alert, a wiesz co, słuchawki mi się mogły rozłączyć. Dziękuję ci bardzo, Dezy. Pioneczka, pyk, siup, był alert. Ale czy alert był w momencie, kiedy mnie nie było przy komputerem, czy przy komputerze? Bo jak byłem przy komputerze i nie było alertu, to znaczy, że już chyba kurwa grzyby zawładnęły moim umysłem, bo, bo nie słyszałem.
Siema, Karmauch. Teraz będziesz popełniał zbrodnię, Arquel. To możesz powiedzieć, że to grzyby.
I powiem, że to grzyby.
No.
Ej, ale ostatnio w ogóle widziałem bardzo ciekawy wątek ze sztuczną inteligencją, że gość jakiś zaprogramował na laptopie A I tak, że zamawiało losowe rzeczy z darknetu.
No.
I później w ogóle policja nakryła to, ten, ten komputer i nie byli w stanie nikogo ukarać. Bo kogo mają ukarać? Komputer? Wiesz, zamknąć do, do więzienia?
No.
Zatem on nie był nastawiony na robienie przestępstw, tylko na zamawianie losowych rzeczy, nie?
Pras.
Jakby i tam, wiesz, broń, amunicja, jakieś narkotyki. <laughs> Wszystko tam zamawiał. <laughs> Ja nie wiem. Się zmieniam w Mamona? Czemu w Mamona się zmieniam? Tak, bo na dark webie są tylko dragi. A nie, widziałem też broń i amunicja. Kosacki, widzisz? I, I to jest właśnie, to jesteś ty. Dlaczego nie będę sobie V I P-a? Bo piszesz takie kurwa rzeczy, że ja nie wiem, co mam powiedzieć.
Mrakastacki od... już... No, panuj się, no. Streamer ci wysychywać.
No pan, otrząśnij się, chłopie.
Kurwa, katapultę zmisowałem przez to, jak gadałem.
O kurwa, horror. Dobra, ja się muszę skupić na gierce, bo też już troluję.
To prawda.
Widzę, że da się kupić. No da się kupić. Pan, pan Janusz Korwin mówił, że po co aborcja, jak dzieci można sprzedać? <laughs> <laughs> Problem rozwiązany. I zarobić sobie jeszcze. Gospodarkę napędzić trochę.
Gragas jest kurwa niezniszczalny, człowieku.
Jest. Ale Remek, Cho'Gath jest jeszcze bardziej niezniszczalny i nim grasz.
Co?
No. Cho'Gath jest jeszcze kurwa gorszy Gragas.
Dobra, gościu, jak chłop gra Malphite'em, to pewnie wbił trzysta L P prawie, Bruce, a ty jakie masz wymówki?
trzysta L P wbił?
Prawie.
Malphitem? Kurwa, no nie wiem.
O kurwa.
Dobry. Brusik jest po prostu diamentem.
Ale to, to nie wiem, to, to, jest, to jest tak ciekawe, nie? To jest tak ciekawe. Mówię ci, spróbuj Malphite'em grać.
Nie, ja gram Malphitem i mam szczerze najwyższy winrate Malphitem aktualnie.
Ja, no, wydaje się, że Malphite to jest najbardziej O P postać teraz na topie.
Mm, ale wiesz co, ma, ma counter matchupy.
Oj.
To jest coś, dlaczego nie mogę go tak pikować.
Jakie?
Już ci mówię. Choćby Ornn, choćby Sion, Gragas, Gwen.
Czekaj. To są counter matchupy?
No.
Są przecież postacie, które ci nic na linii robią.
To są... No jak nic nie robią na linii?
No, no, na linii nic nie robią.
Odcinają cię od farmy cię, albo cię puszują. Jesteś zawsze do tyłu z laning phase'u i nie masz prio, nie możesz zerkować nigdzie.
Nie wiem, no to, to, to nie wiem, to Bruce ma farta do matchupów w takim razie.
Tak, jeżeli... No albo po prostu ma dobre drużyny, albo po prostu jest zajebisty w counter matchupy może i daje radę, nie wiem. Vysotzki, prawda jest taka, kurwa, że nie wziąłeś leków dzisiaj i cię odpierdala i gwiazdorzysz, wiesz?
Nie, nie przejmuj się, widzę, chodź do mnie, to grzyby przez niego przemawiają.
Nie, nie, no to a we, powiem tak, a weź sobie, pogadaj sobie z nim, zobacz, jakie on głupoty pisze. To nawet grzyby już nie mogą znieść tego. Idę do Remka, Matgę. No nie, że cię wyganiam, ale no naprawdę takie rzeczy, to ty to wypisujesz, to nie, nie, nawet nie wiem, jak mam ci to skomentować, nie? No nie, nie chcę cię obrażać, ale wiem, że ty chciałbyś się powyzywać. Ale mi się nie chce na razie.
Hejka, hej Kosacki, co tam u ciebie? O kurwa, no i chuj no! Widzu, przecież Dark Seala nie kupiłem, bo nie poczekałem dwóch sekund. Dobra, <laughs> Arquel miał rację, nie?
Ja pierdolę! Kurwa!
Jebany Vysotzki, Boże, Kosocki, przepraszam.
Kos... Nie wiem, kurwa, koń na goście we mnie wleciał.
Aha, sorry, sorry, my bad, my bad. Kurwa, no.
Odkryłem właśnie teraz, że na czapie na Orna trzeba grać Second Winda i Doran's Shielda.
Kurwa!
Bo inaczej się nie da tradeować z nim. O T P Orna jeszcze jakiś, a jeszcze kurwa. Ej, Remek, w ogóle u ciebie mikrofon wycisza.
Tak? To jest Dark Seal różnicy!
Tak.
To jest Dark Seal różnicy! To chciałem kurwa Dark... Dark... trzysta golda i dziesięć A P! Kosocki! Świat, gdyby Kosocki nie wszedł na streama. dwa zero i czterysta Dark Sealu.
Podjadę na mida.
Wiesz, że możesz podjechać, gościu?
No tutaj chyba. A co, zły kierunek obrałem? Pa.
Ma flasza? Ale nie masz życia!
I nie ma przede mną ucieczki niestety. Dobra, to jest max, co właśnie mogę zaoferować. Zromować na na razie.
Jeszcze lodzika mógłbyś.
Później będzie lepiej.
No, takich rzeczy tutaj... Nie ma czasu na takie rzeczy. Przyjemności, Remigiusz.
Grzyby przejmują kontrolę. Arquel robi loda Hiszpanowi dzisiaj. Mówię wam. Zostaje, zostaje nagrywane.
Nie, grzyby tak nie działają chyba.
Nie wiem.
O kurwa, Udyrse ginie. Nie, nie ginie. E, ładnie zagrał.
Co to za problem, czy coś innego? Czekaj. Czy on Erki użył? Avi? Nie wiem, kto to jest.
Avi? Nie znasz?
Nie, nie znam. Ja w ogóle takich... O kurwa, ała! Hilfe! <sighs> Nie, mówię, ja nie słucham, nie, nie słucham, nie słucham. Czy piknik jakiegoś czempiona z jajem na tylu elo nudziarzu? Papusiak! Idź tam odebrać darmowy obiad od Arquela. I już piz pizdeczkę, cicho, cicho.
Nie ma jeszcze. Idzie po mnie koń?
Zastrzelony. Arquel poddymia na ciebie na mutym mikrofonie.
Dobra, dwa staki nabiłem.
Nieprawda, Arquel tego nigdy nie robił. A, bo Papusiak nie ma moda tam. Beka. Trzy lata atencjonowania się Papusiaka poszło na marne. Jasper smutek. No to tylko Lulu, to tylko, tylko Lulu jest.
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
No hej overero.
Siema, Bero.
Gragasik tu jest.
Widzę, widzę Gragasika. On chyba głodny jest, jakiegoś kutasa, daj mu.
Tak, już daję mu.
Pa, pa, pa co robię, pa co robię? No co za...
Kurwa. Dobra, Udyrson go ma. Nie mów, że nie ma go. Dobra, ja muszę paść. Ale nie wiem, czy wy też nie padacie. Niestety.
Kurwa.
No, jeszcze Serafina stoi zamiast uciekać!
No właśnie, o to mi, o to mi chodzi, o to mi chodzi.
Czemu tam stoi?
Co, co ona robi? To samo miałem powiedzieć.
No.
Jest okej.
Nie wiem, że ludzie nie widzą. Tak jakbyś, nie wiem, widział na przykład człowieka na pasach, który jest dwa metry od rozpąconego tira i gość zamiast, nie wiem, zostawić tego gościa, to, bo już wiesz, że nie uratujesz go, to też kurwa wskakuje tam, myśląc, że go uratuje i ginie razem z nim.
No.
No po co robić? To nie jest w ogóle logiczne.
Katapulta, katapulta.
Ta odklejka. A jak to wyglądało? Przecież Remek tam nie już nie miał szans przeżyć.
Nie miałem, to prawda.
Tam. A Serafina mówi tak, ja, ja ci pomogę. Prawie padła, no musiała fleszować, nie?
Nie, no dobrze, dobrze, dobrze Krzysztof gada. Krzysztof Sądź.
Co? Dzisiaj? O kurwa! Ja pierdolę. Dzisiaj na urodziny idę, widzowie. Ty, no to musimy jeszcze prezent kupić. Nie no. Kurwa, bo jeszcze Andrzej miał powiedzieć, no to nie, ja muszę... Ja pierdolę, to muszę powiedzieć. No dobra, po gierce. Potrzebuję przerwę. Przypomniałem sobie, dzisiaj na urodziny idę, ziomeczka. Jeszcze prezentu nie kupiłem.
A, dzisiaj widzę koniec streama szybciej niestety. Muszę prezent kupić, na urodziny iść.
No, nie stajajaj, streamek, no. Ale widzowie rozumieją, no tak? Jak do mnie ktoś z rodziny przyjeżdża, czy brat, czy mama, to zawsze mówię, kończ streama i z matką. Albo z mamą.
No to myślę, że tutaj...
Ej! No kurwa, ktoś mnie broni?
Ej, Andrzej! Bo ja idę... O właśnie, ty jesteś, ja idę na urodziny yy, z Wardiego. Nie wiem, czy tam będziesz, nie wiem, bo Marcin nawet nie wiedział, że ty we Wrocławiu będziesz. Chodź na miasto teraz. Dobra, widzowie, wyłączam streama. Idę na miasto. Nie, no nie mogę tak zrobić. Co ty? Zobacz co. Pa, nara.
Morda, zjebany jesteś, utkaj kurwę. Co się drzesz?
Czytasz wiadomości Kosackiego?
<laughs> Hahaha, nie.
<laughs> On tak pisze. A czy nie, no może nie do końca, ale no mógłby. Powkurwiać w sposób. O której? No to po streamie pewnie od razu.
Czy mam jakieś porady dla początkującego gracza, gracza Zerafa? No taką najważniejszą radą to jest musisz trafiać spelami, nie?
Dobra rada.
O, i dobijać katapulty też musisz. Posuwałeś taką Paulinkę w kiblu, jak byłem w liceum? Nie, nie. No i zajebie się Kosacki. Tutaj Papusiak też znalazł schronienie i inni. Edyta Górniak. Konik tam jest od góry, muszę uważać.
Też tak mi się wydaje. Tu dużo na topie. A tam, u ciebie nam idzie, dobra, tu jest.
To, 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 to od góry nam idzie.
Zszedł. Towera powinniśmy wziąć temu Ornowi i go zdejmować. Tylko czekam na ten. Ja pierdolę, zone-shotował mnie. Nie wiem, no bo ten tower jest na hita, ale nie mogę go podejść uderzyć. Powinien tu być ze mną Udyr i po prostu razem powinniśmy przeforsować. A nie, że on przychodzi, jak już wave'a nie mam. No to to już jest za późno, no. Bez wave'a nie weź, no nie wiem. A też, kurwa, wziąłem tego Kleda w blind. No nie wiedziałem, co na topie jest, myślałem, że Gragas ta, no ta. Tepnę na bota. Dobra, tu się zemszczę. Jesteś, kurwa, mój.
O!
Mam go, pa. Pa, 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 pa.
No jest zbyt... Nice.
Nie, nie mam go.
Fajnie, Ghosta spalił, on jest martwy.
Kajsa ginie. Ja pierdolę, ona wbiegła w tego... Aj, Gragasek, super low. I nic z tego. Szkoda.
Nie mam kurwa many.
Ja pierdolę, przeży... Dobra, padł.
Dobra, nie żyje, nie żyje. Nice.
Oj, ten flash Kajsy to chyba niepotrzebny. Ona dwa summonery kliknęła naraz i się wyjebała, żeby dobić o... O, nie, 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 to złe było.
Nie wierzę, no jak nie mogę kurwa katapulty dobić z łapki, no. Tyle gram w Lola.
Nie, ja nie mogę na midzie. Górę. Koń nam robił dżunglę.
To nie, to nie jest emerald, to jest diament. Co? Fizowaty to mi już dupsko akwarelowi na czacie, że go nie zostawi? Co?
Czekajcie, co?
No się nie wiem co.
Że fizowaty liże dupsko?
Wypierdalać w Stanach, naprawdę. No, nie wiem, coś tak, tak napisał.
Nie wiem, nie...
Nie wiem kto.
Dementuję tę plotkę. Nigdy jego język nie miał styczności z moją pupcią.
A masz czystą dupę teraz, czy nie?
Nigdy się... No, a dlatego, że się umyłem?
Boże, jaka kanalia, nie?
Za ile? No nie, no ja dzisiaj pełen, normalnie jakby pełen stream robię, no to dziś koło dwudziestej, bo muszę na zakupy jechać. Znaczy możemy pójść na zakupy, ale mówię, to jest koło dwudziestej. Może trochę przed dwudziestą. Trochę może przed. Może dziewiętnasta, o.
Ja pierdolę.
Mnie tam nie ma, ja tam nie biorę tower.
Jak ten koń nie upadł?
Dobra, ja pcham dalej.
Aha. Ajajaj. Aj, unlucky guys.
Dobra, wziąłem wieżę. Kurwa, będą mi pingować. No nie chciałem się bić, bo nie byłem w tempo, traciłem miniony i nie miałem wystakowanej hydry, jeszcze nie kupiłem Black Cleavera, jestem useless po prostu. Nie mam jak zabić Orna, a teraz mam Black Cleaver.
Dobra, kogo ma bez summonerów? No tam, tam, dru, tam drużyna bon popełniła, tam Hecarim powinien być martwy.
No to my powinniśmy chyba łapać, a nie tak się bić. Zacznij mnie doceniać, bo jak na razie cienko to wygląda. Daję ci chleb półtora roku, a ty mnie tak traktujesz.
Trzeba Nashora zobaczyć. Nic kurwa na mapie nie widać. Jebana Serafina.
Jak cię traktuję, Kosacki?
W pizdę zajebana. Przepraszam, że tak brzydko.
Zacznij mnie doceniać. A to nie jest tak, że szacunek się dostaje, a nie się go wymaga?
I, idę, idę na górę, idę na górę.
Albo nie na niego się zasługuje?
Idę, idę, idę.
Bo ja mam wrażenie, że ty oczekujesz ode mnie nie wiadomo czego, Kosacki. Kurwa, weź mu zajeb. Dobra.
Nie, no co za dureń. Z Phase Rushem.
Dureń, dureń.
Nashor, Nashor! Nashor!
O, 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 o! Dobry, dobry call, dobry call. Kajsa! Dobra, bez niej też zrobimy.
To zbejtuj, zbejtujmy, zbejtujmy, zbejtujmy.
Czy nie zrobimy?
Borda i zaczynamy. Sfejkuj.
Ej, typuję, typuję, typuję Orn, typuję Orn. Go? Orna?
Od, od prawej Hecarim! No, no sumery, no summonery Kog'Maw.
Lecę na ghost, na goście! Kog'Maw, Kog'Maw, Kog'Maw. Kurwa, nie mogę się ruszyć.
Kurwa! Dobra. Proszę.
Dobra, Graga stepuje.
Wkleiło widzę Arquel, to my jesteśmy z tobą na dobre i na złe. No i takich widzów szanuję, Wisku. Dziękuję ci bardzo za te słowa. A nie taki kosacki, co przychodzi, oczekuje szacunku, a robi brzydko na czacie. Bałagan. Oczekuję szacunku, bo cię karmię. No nie wiem, czy do ciebie, ciebie tak rodzice tak, tak traktowali? I dlatego to przekładasz teraz na mnie, tak? Kosacki.
Co to grad w Poznaniu? Ej, będą robić, będą robić, tepuję. Co jest?
Podłączył się pod instalację szambową.
Aha! To...
Bl-
Niezły prank. Patrz, patrz, patrz!
<laughs> Ja pier...
Patrz, patrz, patrz! Ornika, ornika, ornika tutaj, patrz.
Dobra, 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 dobra. Czekaj, on we mnie wejdzie, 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 papa.
Nie wiem, czy mnie widział.
Stary, musiał cię widzieć chyba. O kurwa, ty, kłopoty na bocie, kłopoty na bocie. Tarapaty. Ja tam zerkuję może, bo Orna nie, Orna nie będzie, ale Orn też tam biegnie, on tam biegnie, on tam biegnie, on tam biegnie. Nie, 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 nie.
Co ty kurwa robisz?
Uciekam. Pa. Siup! I elo, nie?
Ała, a, a. Czy możemy mieć jakieś wardy?
Dobra, ale Barona chyba...
No postaw warda, typiaro, wstrętna!
Ja postawiłem tu przypadkiem. Ja pierdolę, ginę. Nie wiem, kurwa, no też tak... Nie wiem, czemu tak źle to wygląda.
My kurwa wizji nie mamy nigdzie. Ja! Kidif! Kurwa!
Typ się losowo wyjebał, stracili przez to Barona i gadał o intradowaniu zaraz, kurwa. Mnie rozsadzi.
Mnie rozsadzi to, że mamy jakieś useless Serafiny! Czemu w takiej mecie pięknej supportowej ludzie pikują enchanterów zajebanych?
A Lulu też gra jest enchanterem i co?
Przysięgam! Znowu jestem trollowany! No znowu jestem trollowany!
Enchanterzy są spoko chyba akurat.
Takie fajne postacie do grania i ktoś pikuje Serafinę na supporta, no.
Nie patrz na mnie, patrz na siebie.
Cicho tam, Bruce. Ma Erkę nie użyje.
Nie użyję. Ja właśnie też tego nie rozumiem.
Na po co ma używać?
Ja musiałem ghosta palić. Nie, dzisiaj ten song request jest asłuchalny, naprawdę, ciężko puścić. Dajcie. Same obrażanie, patologia, jakieś kurwa takie tematy, których nie chcę słuchać. Za mało patologii mamy na co dzień, żeby jeszcze słuchać tej patologii. Już ja wam dostarczam. No. Coś nowego przynajmniej. Spoko. Dobra, koń se padł.
Tylko waga, waga.
R K, Remek? To a dobra, nie.
Spokojnie, później będzie lepiej. Potrzebuję itemów. Po chuju. Będzie walka na Nashorze. Ten Nashor będzie raczej kluczowy. Fajnie jeszcze, aby jeden item dało się sfarmić, jakimś cudem jakieś shutdowny, no ale nie, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia jak.
Ej, zrobię łańcuchy na koga. Zrobię. Tak teraz to pomyślałem.
Może zrobić, może zrobić.
No.
Rób, rób te łańcuchy.
Robię.
I może jakimś cudem szesnasty level bije na, na Nashorze. Tylko będzie miał mawa tym Kog'Mawem. No ale powinien się przebić.
Teraz Jacksho chyba jako ostatni zrobimy. Splitnięci są tutaj trochę. Co to na to?
Nie no, nie są splitnięci, gdzie?
Znaczy Ornn był na dole, tutaj Hecarim, a tu była Lulu.
No ma T P K, ma T P K.
No.
My tego Kog'Mawa...
Wiem, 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 wiem. Ale to nawet sforsowanie T P K moją merką też by było.
Kog'Mawa nie zabijemy bez mojego stuna.
No. Bez twojej... Znaczy... Twoją merką właściwie mogli...
Hej, papa, czekaj. Go!
Go! Lulu!
Jak on kurwa żyje?
Nie! Na hitka był! Nie wiem. A Kajsa jest też.
No bij się tam Kajsą! No bij się tam Kajsą, erkę masz!
Erkuj! Pinguję ją! Nice! Nice R Kajsa! Ale jej napisałem. Chłop zamiast wjechać, zasasynować, kurwa, zrobić robotę, stoi z tyłu, kurwa, to W klika jak debil. A.
Nie wiem, że to kurwa Kog'Maw przeżył, to jest jakiś hit jebany. To jest jakiś hit, nie?
Ja, jest, ja tam przyszedłem z Lulu, bo zerkowałem w Kog'Mawa, ale Lulu złapałem, no to już biłem Lulu, która była pod ręką, no ją zabiłem, ale no za Kog'Mawa już nie...
Ty biłeś kurwa Lulu?
Tak, bo byłem przy Lulu, to biłem Lulu.
Jak mógł, jak... A muszę, muszę to sprawdzić tego. zero szesnaście. Kurwa, no ale...
Mogę zerkować tam, ale nie wiem, nie, nie. No nic, bo tu jest Soul w grze, nie? I teraz, kurwa, musimy coś z tym zrobić. Nie chcemy tego Soula im oddawać, na pewno. Gragasik się zgubił.
Ej, no to jest, to jest możliwe.
Erkuję, erkuję, erkuję na koga, erkuję na koga, erkuję na koga. Mam koga!
Kurwa! Nawet sflaszowałem.
Nie!
Ty, no ona ma erkę cały czas, mogę się zabić.
Kurwa!
Pomocy, pomocy, pomocy! Tu kurwy jebane! No pomóżcie mi! Zjeby pierdolone!
Pomóżcie mu!
Co jest kurwa? No co jest?
Wyjebane!
Kogo oni kurwa pierdolone? Lulu!
<laughs> Kurwa, ale dwa tysiące z łańcuchów zablokowałem już. Sporo.
Jakbym miał szesnaście level, byśmy zabili tego koga, nie?
No i Kajsa, zajebiście grasz! Chciałem powiedzieć tyle. Pozdro dla ciebie i twojej rodziny.
Zaraz...
Podbiegła do Kog'Mawa, dostała trzy hity, padła.
Oszaleję, przysięgam, ja oszaleję, ja oszaleję zaraz.
Focus! It's truly winnable if we focus.
Ja nie mam w niego obrażeń, żeby go najebać. Ale wiecie co, widzowie, obrażenia obrażeniami. Ja potrzebuję na jaszczurkę wskoczyć. Tylko robię to Jacksho.
Tepekuj, tepekuj tam gdzieś, kurwa!
Dobra, typuję! No nie ma najlepszego warda niestety. Erkuję to i chuj. Go! Nie, złą erkę dałem. Ja pierdolę.
Hamuj się, kurwa!
Jeszcze shutdowna zajebał, ja pierdolę.
Lulu, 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 lulu! Kurwa! Mam cię!
Pomóżmy mu, może nie. Mamy chyba go. Dobra. Koń żyje, koń żyje, koń żyje, na spokojnie, na spokojnie tego smoka.
Dobra, Luler. Jak tu weźmiemy Drake'a i Barona, to elo. Soczewka.
Jest koń, widzimy go, widzimy go, spolujmy.
Tutaj ward, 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 ward. Proszę, bijcie go. Dobra.
Możemy pulnąć?
Koń! Ja idę tam, ja idę na konia po prostu. Biegnę naokoło, powolutku, powolutku.
Kajsa ma, Kajsa ma, spokojnie, spokojnie.
Ta, ona ma. Ja jej nie ufam. Mam! O kurwa, nie mam. Kajsa Erka. Erka! No ja pierdolę! Dobra, już starczy tego aktorzenia, już się nakrzyczałem. Wy- wyczerpany limit widzowie dzisiaj. Ale nie używa tej Erki, wkurwia to! No, bo wiecie, przeżyłby, nie? To, to na szesnastym level to jest chyba z tysiąc shielda przecież ta Erka, nie wiem ile to shielduje, dużo.
A on będzie szapkę robił, nie będzie robił Voida. Tą Kajsą. Zaraz mi coś rozjebie.
Wyjebałby się i tak? Stary, nie wyjebałby się, bo tam już drużyna zeszła do niego. Najgorsze jest to, że teraz Barona wezmą, chyba. No albo nie, no nie wiem. Znaczy mogą tak cztery... Mogą cztery na pięć szarpać, mogą. cztery na trzy, przepraszam.
Mogę, mogę.
Pojebane to jest, Remo.
Chuj w tego Orna, tego nie, nie, nie będę go bił.
Znasz sąsiada? No sąsiada oczywiście, że znam. Jest sąsiadem.
Nie mam many, i tak nic zrobię.
Erkuję, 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 mam go!
Kurwa, mnie tam nie ma, mnie tam nie ma. Dobra.
A, masz go. Dobra, dobra, nice, nice.
Okej, nice, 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 nice. Możemy na szara, ej, możemy na szara szarpać.
No tak, ja nie wiem, czy oni tu przyszli, ja już byłem z... Kurwa, udrginie. I będzie mnie pingował, debil, patrz. Pobiegł, wyjebał się i będzie mnie pingował, czek. Guys? To guys! Biegłeś jak debil. O, ładnie, Remo. Nie!
dziesięć sekund R K, dziesięć sekund R K, mam go, kurwa, róbcie, róbcie space'a, róbcie space'a mi, róbcie mi space'a, kurwa.
Robię space, space. O kurwa. Space'a to ja zrobiłem dobrego teraz.
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Stary, wyjebałem się.
Uśmiech.
Zamiast zrobić barona, to uderzył w bieg i się wyjebał. I później jeszcze ma czelność, że trolujemy.
Idę potkę kupić.
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Man! I was safe. Safe się pisze czy Sawę? Safe. To jedno i drugie podobne.
Safe. Nie, safę, safę.
Safe. Kurwa! Watch! Watch, replay, the...
Zegarek. Tyle te dolarki. Powstrzymaj się przed intowaniem. Dzięki za suba, Realdonia i zbanowany chłopiec.
Nie, Udyra nie da się powstrzymać. Idzie, patrz!
O kurwa.
Ja erkuję, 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 bronię, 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 bronię. Zium!
Nie musimy do przodu wcale, nie musimy do przodu. dziesięć sekund, R K.
Bo, ale bijmy, bijmy, bijmy! Kog'Maw!
Kurwa, ale dużego kumam.
Nie no.
No właśnie, do przodu, właśnie do, do przodu średnio.
Paliłem się. Wiesz co? Bo ja już nie, nie mogłem, znaczy mogłem oczywiście stamtąd wyjść. Tylko jak już mieliśmy tego Kog'Mawa, to tak po cichu liczyłem, bo go na wędkę zapałem. Że może...
Ja pierdolę. Ale zapodałem R K. Jak kasztan.
Hajsa bij! O, o! Kurwa! Ja mam T P K za czternaście. A nie, nie ma opcji, nie? Tam mieć.
Robią, robią tego nasza na pewno. <sighs> Nie no, z, kurwa, no mówiłem bak, nie? Tak jakby ja mam rotację speli po prostu.
Nie wziąłem... Chciałem golda z tej wieży, widzowie, i nie zdążyłem, nie?
Dobra, przy, przy, przygotuj się kurwa gdzieś tutaj. Skamp się na kogoś, ja mam merkę.
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Ło, hype train, dawajcie suby. Asaru jeden.
Dobra, kampię się. Orn, Orn!
No ora to tam.
No.
Z Gragas, on będzie od dołu szedł ty Gragas chyba. Dobra, YOLO gram, nie? Może mieć czerwony trinket. Gragas low.
Ej, ja mogę zerkować? Nie. A czy mogę? Ej, Gragas? Ładnie.
Zajebiście, zabijamy jedną osobę i umieramy wszyscy. Kurwa! Are you fucking disable... Disable auto attacks? Cause you move to them. Guys,
Ej, dziwne, że to tak źle wyszło.
we kill one and you troll.
O kim mówisz teraz w ogóle tutaj?
No kurwa, Serafin, jak Serafin mogła umrzeć tam?
Właśnie ja też nie, właśnie nie, nie widziałem, jak ona padła.
Co? You can't get one-shotted if you use brain.
Stop lying! Wszędzie kłamstwa. Dostał on shota, nic nie mógł zrobić. Oczywiście, że mógł zrobić. Nie kupować useless przedmiotu to raz. Ach, daj, będę się tłumaczył, no.
Ja też trollowałem.
Ale ja nie wiem, zabijam Gragasa, zabijam Gragasa i takie cyrki są.
Ja, te... ja gram tylko teraz tak. Tanki i Laoi. Koniec, kurwa. Moi czempion.
Czemu nie fokusujesz kogo? Jak mam kurwa sfokusować koga z Mawem, z Wisendem i z Lulą? Ty jesteś jakiś niepojęty.